Hej, hej, smacznej kawusi miłego dzionka. Kalendarze adwentowe, dzień 7. Haha! Zobaczymy, co przyniesie nam szczęśliwa siódemka. Zaczynamy od Marvela. Poszukiwania siódemki. Siódemko, siódemko, taś, taś, kici, kici. O, tutaj. Tutaj w samym rogu. O, już otworzyłem. Ojej. Słabo się trzymała ta siódemka. O, mamy tą czarną wdowę w sweterku, czy jak ona się tam nazywała. Tu, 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 tu. Tę cudowną panią z dwoma kijkami, które robią piu, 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 piu kijkami. Można robić piu, piu kijkami? Można. Można, czemu nie? Dobra. Pu, pu, pu. Super, takie buildy to ja lubię. Okej, zakładamy to tutaj. O, proszę, ma magiczne kijki. Iha! A, cudownie. Ej, ale spoko sweterek taki Avengersowy. No, powiem wam, że świetna pamiątka. To kolejny taki sweterek do kolekcji. Kot się patrzy tym razem. Torebka numer 1, niewzruszona pysia, leży sobie przy grzejniku i stwierdziła, pff, nie będę za tym ganiać. Ale spoko, następnym razem weźmiemy przysmaczki. Stay tuned. A w międzyczasie tak zwanym kalendarz adwentowy Harry'ego Portiera. Witajcie na portierni. Siódemka. Uwaga. O, kolejne coś. Tym cosiem jest wózek. Wózek z nomsami. Kocie, wózek nomsów. Jak ona ma wyrąbane na mnie dzisiaj. Jest już trochę późno, a moja kicia jest taka, że ej, jak jest późno, to tateł, musisz iść do łóżka i ze mną leżeć. No, cudownie, dobra. Najpierw kółeczka. A, jak pięknie budować sobie z klocków po całym dniu walki z kodem. Hie, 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 dobra, to jest to. I teraz co chcemy tutaj? Chcemy czerwony, chcemy pomarańczowy. Jakieś tutaj paczki są, czy inne coś. Potem zielony, tak, zielony czy seledynowy? Ten seledynowy. Potem znowu czerwony, potem znowu czerwony. Potem chcemy żółty, potem chcemy niebieski, <laughs> znaczy się zielony.
Okej, i teraz co? Tutaj chcemy to i chcemy takie coś do nakręcania. O, spoko. Taki ten bulbulator do nakręcania. Okej, teraz przyczepiamy to i teraz ten dzikie nomsy eliksiry. Dobra, pyk, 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 pyk. O, jest nawet czekoladowa ta kupa, to znaczy cupcake. Ja tam dobrze wiem, że to kupa. Proszę. Oto mamy das wózeczek. Ciach, ciach. I z tej strony mamy kupę. <laughs> Super. Nie no, ogólnie taki wózeczek i już możemy zrobić taką scenkę, nie? Pcham sobie wózeczek. No nieźle, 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 nieźle. I rzeczy zapasowe. Woreczek numer 2. Kocie leniu. Nie chcesz, to nie. Esia. No chodź. No, patrzy się na mnie. Szkoda, że tego nie widzicie. Może kiedyś wam pokażę. <laughs> Będzie ten odcinek specjalny z kotem. Numer 7. Lego City. Lego City w numerze 7. Nawet nie wiem, co tam jest. Nie patrzyłem na spoilery. O, koho, kolejna minifigurka współczesnej artystki albo artysty, gdyż nie wiemy, jako kto się identyfikuje ta osoba. Proszę. Ale jest ciekawie, gdyż mamy młotek, mamy piłę łańcuchową, czyli jest rozrywkowo, ale są safety goggles. Pamiętajcie, jeśli bawicie się piłą łańcuchową albo młotkiem lub cokolwiek, jakieś takie zabawy narzędziami, to pamiętajcie, aby dbać o BHP i zakładać sobie jakieś tam gogle, rękawiczki ochronne, to Wam zawsze pomoże. Proszę. Kryptonim Jason, tak. To jest Jason z młotkiem i piłą łańcuchową. To bardziej takie ostrze, którym można coś tam skrobać, nie? Ale o, do skrobania masła, nie? Bo masło jest zmarznięte, więc sobie tak skrobię. Nieważne, minifigurka, jest dobrze. Ej, mamy dwie minifigurki dzisiaj. To zawsze więcej niż jedna. A się tutaj tak wygięło brzydko. Teraz pora na... O, stalowe warsy. Może tu też będzie jakaś minifigurka. Numer 7, numer 7. Ech, no nie, nie jest minifigurka, ale mamy za to... To jest. No nie wiem, to jest taka chwila konsternacji. Kolejna rzecz ze Star Warsów to jakieś taka, no, jakieś takieś barykada? Co to? Co to? Co to? Andrzej. Andrzej, co to jest jakiś ten?
No dobra. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu można zbudować. Okej, to jest to, to jest to. Ej, spoko, bo jest taki ball joint z barem i to jest całkiem przydatna część, powiem wam, do budowania różnych mechów i innych cudaków, więc jest good. Tutaj jakieś brakeciki, jak to zwykle przy Star Warsach bywa. Aha, aha, tutaj pójdzie ten, ta nowy. Ta, no, chodź tu. Tutaj pójdzie to. To tutaj pójdzie, to tutaj pójdzie, to tutaj pójdzie, zrobi takie nóżki. I co tu jeszcze chcemy? To pójdzie tutaj. To pójdzie tutaj. To pójdzie tutaj. I to pójdzie tutaj. No dobra, to jest chyba jakiś taki większy plan, którego jeszcze nie ogarniam i... No dobra, może chodzi o to, że weźmiemy sobie tutaj jakąś minifigurkę i ona sobie tutaj teraz stoi i tak... No, nawet się przyczepić tak zbytnio nie chcę. Aj, Andrzej, czekaj, bo mam tu krzywo. No, pyszczek się ruszyła. Obczaję klocki. No dobra, może być coś takiego, nie? Witajcie na obradach Sejmu. <laughs> Ale proszę zachowajmy tutaj regulamin YouTube'a, bo zablokują nam streama, nie? Nie wiem, ale jest. No, mamy klocki, tak? Wiesz, tak. Chodź, chodź. Ha, no chodź, chodź, chodź. A! Special Edition z kotem. Oto Pysia przyszła powiedzieć wam dzień dobry i poniuchać. Powiedz cześć. Hello. Dobra, już sobie idź tam w swoją stronę, kociełku, kochany. Pokazałaś się widowni, plus 50 do oglądalności za kota. Jak widzicie, dbam o nią. <laughs> Dobra, i na koniec Lego Friends. Kot już sobie poszedł szamać nomsy. Siódemka tutaj, tutaj. O! I tutaj mnie uradowali. Ej, powiem wam, że te Friendsy coś tak biednie trochę, nie? O ile zestawy są naprawdę ciekawe i mają tam pełno jakichś tam elementów, pierdółek, akcesoriów i innych rzeczy, to tutaj mamy po prostu, no dobra, jest jaszczurkes, który jest naprawdę ładny. Będzie sobie siedział na kwiatku. Proszę, mały jaszczurkes.
Joachim. Jaszczurkes Joachim. Piękne imię dla jaszczurkesa. I zapasowy, chciałem powiedzieć żółty, czerwony kwiatek. No dobra, tyle z Lego. No jest całkiem spoko, mamy jakieś minifigurki. I teraz pora na unicornowy kalendarz adwentowy. 7, 7, gdzie jest te 7? Halo. Ja chcę moją drugą spinkę. Jest tutaj, przy Unii. Au. Chyba coś rozwaliłem. O mamo, ale tandeta. <laughs> Dobra, to znaczy... Okej, mogę sobie związać tym, ale to jest jedna z tych frotek, które wyrywają włoski i to jest takie... No ale mogę sobie zrobić bransolejta. O! Wow, fancy bransolejta, popatrzcie, od razu plus 50 do atrakcyjności pokazywania klocków lewą ręką z bransoletą w róż. Cudownie. Tworzywo sztuczne, PCV, azbest, nie wiem. Kto wie, ten napisze. To tyle na dzisiaj, dzięki wielkie, idę pić dalej kawusie i wracam do pracy. Tudzież nakarmię kota, bo coś tam już przewraca. I do jutra, trzymajcie się ciepło. Zobaczymy, co przyniesie nam dzień ósmy. Smacznej kawusi!